Siemanko. Dzisiaj pokażę Wam, jak ręcznie zamknąć dach w Mercedesie A dwieście dziewięć, czyli w C L K Cabrio drugiej generacji. No, musimy zacząć od otwarcia klapy bagażnika. Jeżeli dach jest otwarty jakby do końca i sterownik to widzi, to nie będzie z tym problemu. Natomiast jeśli mamy problem z otwarciem bagażnika, macie tutaj w kluczyku grot wyciągany i od spodu możecie tutaj sobie włożyć ten kluczyk. O, w tym aucie widzę, nie mogę go włożyć. No, ale nagrywamy na gorąco, czyli wkładamy i przekręcacie sobie, otwieracie. No tutaj właściciel będzie miał problem. Musi sobie coś z tym zamkiem ogarnąć, bo już ten, ten temat odpada. Oczywiście macie w kabinie też przycisk, przycisk można próbować, nie? Więc, e, ale raczej jak Wam klameczka nie otwiera, to tam też nie ma co liczyć, że mamy możliwość otwarcia. Kolejna rzecz, którą musimy zrobić, to jest poluzowanie zaworu awaryjnego na pompie. Pompę mamy tutaj schowaną z lewej strony pod takim dywanikiem. Wyciągamy sobie to. No i widać zbiorniczek, pod zbiorniczkiem opaskę, a pod opaską mamy tutaj śrubę na imbus szóstkę. Trzeba ją odkręcić. O tak z wyczuciem, nie za daleko. O, już czuję jakiś lekki opór. Wystarczy. Kolejna rzecz, którą Wam pokażę, no tak tylko na sucho, bo tu nam się nietypowy trafił samochód, pewnie z jakiegoś początku produkcji. To jest odbezpieczenie jeszcze tutaj takiego jednego mechanizmu przy siłownikach, które dociągają pokrywę dachu. To trzeba zrobić. Większość siłowników ma tutaj, no tak, taki talerzyk okrągły z dwoma takimi no, po prostu nawiertami. Trzeba ten talerzyk pociągnąć do siebie i przekręcić o dziewięćdziesiąt stopni. Wtedy on nie wskoczy z powrotem, czyli wyciągamy, przekręcamy o dziewięćdziesiąt stopni. Z drugiej strony macie do tego takie okienko rewizyjne, które można sobie naciąć, ale tam też tego nie ma. No, jakaś dziwna tutaj wersja się trafiła. Jeżeli nie chcecie go nacinać, tu jest jeszcze całe, to trzeba sobie odkręcić tutaj parę takich śrub i ten boczek po prostu odchylić, nie? Więc jak macie to już zrobione, to teraz jedna z trudniejszych rzeczy, czyli odblokowanie tej pokrywy. Tu są takie na mimośrodzie elementy.
Przesuwamy je do przodu. Podobnie tutaj, możesz z bliska pokazać. Przesuwamy i potrzebujemy jeszcze fabrycznie tutaj powinny się takie paski znajdować. Nie wiem, nie, nie będę szperał. Ja mam takie swoje paski zrobione. Trzeba je przepleść w ten sposób. Zobaczcie, dokładnie. Tutaj. O. Czyli te grube metalowe elementy mają być przed paskiem, a ten na środku plastikowy za paskiem. W ten sposób to trzeba przepleść. O. I zrobić taką pętelkę. Coś takiego. O, w ten sposób. To samo z drugiej strony. Przewlekamy. Już sobie to nałożę po prostu i tyle. O, w ten sposób. Cyk. Coś takiego robimy. Teraz kładziemy to tutaj. Chodzi o to, żeby był dostęp po zamknięciu pokrywy bagażnika. Zamykamy pokrywę. No i będę musiał tutaj poprosić kolegę o pomoc. Próbujemy. Najlepiej próbować tak, że tutaj się zapieramy. Widać mnie tutaj? Za klapę. Jak jest jakaś listwa przyklejona, coś w rodzaju spoilera, to trzeba na to uważać. W ten sposób i we dwójkę cyk, ciągniemy. Jest to naprawdę trudne do zrobienia, więc potrzebujemy do tego drugiej osoby. Dobra, ciągniemy. Momencik. To jest naprawdę trudne. O, teraz poszło. Także trzeba bardzo dużo siły do tego. Macie coś takiego. Tak to wygląda. Teraz otwieramy pokrywę. Idzie nadal ciężko. Dobra, i lecimy dalej. Wyciągamy dach. Jak go złapać? No najlepiej go złapać tutaj od dołu i gdzieś w tym miejscu lecimy z nim do góry.
Cyk. Okno do góry. Teraz klapa na dół. Opuszczamy okno. Tutaj oczywiście to musi sobie wejść. O, cyk. I dopychamy pokrywę. No znowu we dwie osoby, żeby się domknęła. Ja tego może już nie będę robił, bo no spróbujmy we dwójkę, bo po prostu ciężki temat. O, idzie. Dopychamy po prostu, nie? Po dopchnięciu tutaj pokrywy musimy jeszcze sobie zaryglować przód. Wchodzicie tutaj do wnętrza, ściągamy tutaj zaślepkę i też imbusem szóstką trzeba sobie tutaj, momencik, bo są już lekko dociągnięte w drugą stronę. O, i trzeba sobie tutaj docisnąć i po prostu o, dociągam rygle. W tym momencie dach mamy już zamknięty, można śmiało jechać. Może być dalej problem z otwieraniem bagażnika, ale jeżeli macie sprawny zamek i wyciągany grot, który pasuje, no to właśnie w ten sposób możecie sobie tutaj poradzić. Dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Hej!